Codziennik motywacyjny. Poranna dawka motywacji w Twoje uszy. Zaprasza Mediteusz. Dzień dobry dziewczynki, chłopcy, kłaniam się nisko, słuchacze i słuchawki, witajcie Mediteuszki i Mediteusze. Jest poniedziałek, 17 kwietnia 2023 roku. Słońce wzeszło o 5:44, a zajdzie o 19:44. Imieniny obchodzą Klara, Robert i Rudolf. Solenizantom wszystkiego pięknie niemożliwego, bo co możliwe, to i tak się spełni. Dziś dzień kostki Rubika. Motto na dziś? Ludzi przygotowuje się do funkcjonowania, a nie do myślenia. Erich Fromm. 115. wydanie codziennika motywacyjnego. Serdecznie zapraszam. Istnieje pewna koncepcja, istnieje pewne prawo, które mówi, że twoje przekonania tworzą twoją rzeczywistość. I zgodnie z tym prawem, poprzez twoje założenie o świecie, tworzysz swoje postrzeganie rzeczywistości, twój cały świat, który cię otacza. I nie ma to znaczenia, czy twoje wyobrażenie, założenie jest pozytywne czy negatywne. Tworzysz adekwatne doświadczenia i okoliczności do tego, jak myślisz, jak postrzegasz, jak zakładasz. O czym mowa? Mowa o prawie założenia. Wiele osób żyje w pędzie, wiele osób żyje w pewnym przekonaniu, że trzeba zdać się na los, że nie można kreować tego, co w naszym życiu występuje za chwilę, co wydarza, co przydarza nam się. Że nie można zakładać pewnych rzeczy, bo zakładanie pewnych rzeczy powoduje rozczarowanie, jeżeli się nie uda. Zdaj sobie sprawę, że według prawa założenia, które ma bardzo, ale to bardzo stare podstawy, bo stosowane jest od wielu, wielu wieków, nie ma to żadnego znaczenia, czy do tego przypięto łatkę psychologii, czy New Age, czy NLP, czy wielu innych systemów rozwojowych lub też medycznych, ono jest i jest niezmienne. Na prawie założenia bazuje także pewna metoda, która wywodzi się wprost z neurolingwistycznego programowania. Mówię tutaj o metodzie żadnych alternatyw. Prawo założenia mówi, że należy zakładać wszystko to, co chcemy osiągnąć, do czego dojść, jak być i jak czuć się w naszej przestrzeni za jakiś czas. Zdaj sobie sprawę, że twoja myśl, twoja sytuacja, twoje sfiksowanie się na świat, który cię otacza, kreuje twoją rzeczywistość i to jest niezaprzeczalny fakt. Wszystko, co odpala w twoim życiu, to w większości rzeczy, którym dałaś albo dałeś swoją uwagę, które zostały przyciągnięte do twojego życia, do twoich okoliczności i odpaliły. Jest wiele ludzi, którzy żyją w takim przekonaniu, że nie należy się cieszyć zbytnio na zapas, bo wszystko to może potem odpalić negatywnie. Jest wiele ludzi, którzy mówią nie zapeszaj i odpukują w niemalowane drewno, drzewo, whatever, jakbyśmy tego nie nazwali. Są ludzie, którzy nie wymawiają głośno swoich marzeń, celi, planów, wszystkiego tego, do czego dążą, bo nie chcą, żeby ktoś rzucił na to jakiś zły urok, spojrzał tak zwanym krzywym, kaprawym okiem. I to źle.
Prawo założenia jest bardzo prostą, a zarazem mega skuteczną metodą. Zdaj sobie sprawę, że świat, w którym żyjemy, jest energią i zostało to potwierdzone miliony razy na różnych bardzo mądrych odczytach, wykładach, doświadczeniach, na YouTubie, na Facebooku, na mądrych stronach internetowych, opisane w tysiącach książek na całym świecie. Książek naprawdę korowych, takich, które traktują o nauce, a nie o jakichś wymysłach gości z internetu. Wszystko, co cię otacza, jest energią. Ty tak samo, twoje myśli, twoje postrzeganie, twoje całe zachowanie w tym całym świecie również podlega energii. Ty emitujesz energię. I teraz zdaj sobie sprawę, że masz dwa wyjścia. Jedno to zakładać, że ci się wszystko w życiu będzie udawało, że będziesz dążyła albo dążył do swoich celów, do swoich marzeń, do planów, że będziesz zdrowa, zdrowy, miała miłość, pieniądze. Wszystko to, co konieczne jest człowiekowi XXI wieku do fajnego funkcjonowania w świecie, do bycia szczęśliwym, do kreowania, do robienia rzeczy naprawdę pięknych, żeby twoje życie nie było karą. Druga zaś opcja jest taka, że jeżeli będziesz nadawała energii albo nadawał energii swoim negatywnym przekonaniom, myślom, ograniczeniom, że się nie uda, że nie wyjdzie, że coś tam, to generalnie tak będzie. To generalnie tak odpali w twoim życiu. Prawo założenia mówi bardzo prosto. Załóż koncepcję, załóż pewną sytuację, która ma nastąpić. Załóż, że masz to albo tamto. Załóż, że jesteś zdrowa i zdrowy. Załóż, że masz miłość, pieniądze, że masz poważanie, że spełniasz się zawodowo, że jesteś w ogóle szczęśliwym człowiekiem. Załóż i nadaj temu energii. Poczuj wdzięczność za to, co pojawiło się w twoim umyśle, w twoim sercu, w twojej przestrzeni i wyemituj to. Kiedyś na jednym ze szkoleń NLP, które miałem okazję prowadzić, opowiadałem o prawie założenia, przypisując do niego metodę żadnych alternatyw. I wstał jeden jegomość i powiedział, jakaż to hipokryzja, jak mogę zakładać, że jestem bogaty, że mam pieniądze, że realizuję swoją firmę, kiedy nie mam pieniędzy i tego nie robię, kiedy nie mam w ogóle pomysłu, jak sobie mam wyobrażać albo zmotywować się, albo zakładać, że dochodzę do jakiegoś pułapu pieniędzy, poważania i kreowania mojego biznesu. I właśnie to był klasyczny przykład ludzi, którzy nie potrafią wizualizować, nie potrafią się skupić na tej pozytywnej myśli, że wszystko to, do czego dążą, do czego zmierzają, jest energią, czyli dokładnie odpala w ten sposób, jak oni o tym myślą. Ten człowiek myślał o tym negatywnie, był tu i teraz, skupiał się na niedoborach, na tym, czego nie ma. Nie wyobrażał sobie, jak można wizualizować, zakładać, że coś w jego życiu jest zupełnie inaczej niż to, co on zakłada na ten czas, kiedy miała miejsce ta rozmowa. Natychmiast do ataku ruszyła sala. Sala, która była wypełniona zmotywowanymi ludźmi, ludźmi, którzy przyszli uczyć się neurolingwistycznego programowania tylko po to, żeby żyło im się lepiej. I wszyscy jak jeden mąż. Ja wtedy pamiętam, usiadłem na krześle i patrzyłem, co się wydarza. Zaczęli udowadniać temu facetowi, że źle myśli, źle postrzega. Zaczęli go uczyć, zaczęli go coachować. To bardzo piękny widok, kiedy cała sala przejmuje inicjatywę, bo zdaje sobie sprawę, że dokładnie tak jest.
I tak samo jest w twoim życiu. Jeśli skupiasz się na rzeczach negatywnych i poddajesz swojej podświadomości alternatywne rozwiązania, a to wywodzi się wprost z metody żadnych alternatyw, zdaj sobie sprawę, że twoja podświadomość wybierze zawsze, ale to zawsze łatwiejsze rozwiązanie. Nie wiem, czy wiesz, ale według pewnych koncepcji zrobić coś źle, zepsuć, rozwalić, zniszczyć jest dużo prościej niż coś zbudować albo coś osiągnąć. I twoja podświadomość jest zazwyczaj leniwa. Ona zawsze skupia się na tym, co jest prostsze do wykonania. Ona nie rozróżnia, czy to jest dobre, czy złe dla ciebie, bo zakłada u samych podstaw, że wszystko to, co ty robisz, jest dla ciebie dobre. Podświadomość działa w bardzo prosty sposób. Ona jest dla twojego dobrostanu, ale ona nie rozróżnia dobrostanu, czy jest słaby, czy jest dobrostanem spełnionym, pięknym, dobrym. Czy ty żyjesz niskoenergetycznie, czy ty żyjesz wysokoenergetycznie i się spełniasz, cieszysz, zakładasz, że wszystko jest cudownie. Ona po prostu funkcjonuje dokładnie tak, jak ty chcesz. Więc jeżeli twoje życie wypełniają nie uda się, nie mam, nie będę, nie chcę, nie zrobię i tak dalej, dla twojej podświadomości jest to standardem i ona zawsze będzie odpalała takie rzeczy. I nawet w momencie, kiedy będziesz starała się albo starał zmienić tej myślenie, swoje myślenie przede wszystkim, i będziesz zaczynała nawet gdzieś tam myśleć o pewnych rzeczach, twoja podświadomość zawsze wybierze łatwiejsze rozwiązanie, bo została przyzwyczajona do tego modelu. Więc mam dla ciebie propozycję na 17, na poniedziałek, 17 kwietnia roku 2023. Zakładaj, że wszystko w twoim życiu pójdzie dokładnie tak, jak tego chcesz. Że wszystko odpali dokładnie tak, jak tego sobie zażyczyłaś, wymarzyłaś, wyśniłeś. Że masz zdrowie, że masz pieniądze, że masz pracę, relacje, że masz wszystko to, co konieczne jest ci do normalnego funkcjonowania. Zakładaj, że tak będzie. Wyeliminuj ze swojego myślenia, języka, ze wszystkich tych sytuacji życiowych, gdzie jakaśkolwiek iskra może rozwalić cały ten twój przelot, te twoje skupienie, te twoje sfiksowanie na celu. Wiesz dlaczego? Bo prawo założenia działa bardzo prosto i ono też jest zero-jedynkowe. Jeżeli zakładasz, że będziesz miała albo miał, załóżmy, czerwony samochód takiej a takiej marki, to się tego trzymaj. Twoje założenie jest podstawą i dąż do zrealizowania tego celu. Nie dawaj alternatyw swojej podświadomości, swojemu całemu uniwersum na to, żeby zboczyła w jakikolwiek sposób z tego toru, że ten samochód będzie taki, a nie śmaki. Jeżeli ustaliłaś sobie czerwone auto, to brnij to jak dzik w sosny. Realizuj marzenie o czerwonym aucie. To samo dotyczy zdrowia, to samo dotyczy miłości, pieniędzy i osiągania wszystkiego tego, co osiągamy. Prawo założenia jest banalnie proste. Wystarczy, wystarczy, powtarzam, skupić się na celu, skupić się na marzeniu, na sukcesie, na końcu tej złotej kuli, która jest zawsze jakąś obiecanką dla nas i zafiksować się na tym, nie dopuszczać do swojej podświadomości alternatywnych rozwiązań i realizować cel.
Prawo założenia działa naprawdę bardzo prosto. Po prostu załóż, że tak będzie. Załóż i uwierz w to. Ktoś mi kiedyś powiedział, jak mam uwierzyć, że mam pieniądze, skoro ich nie masz? Właśnie nie masz dlatego, że nie wierzysz. To jest naprawdę banalnie, ale to banalnie proste. Opowiem ci pewną historię. Historię, która zdarzyła się naprawdę i dotyczy mojego znajomego. Tak, wiem, opowiadam w moich podcastach o moich znajomych, ale to jest najbliższa referencja ku temu, żebym mógł coś ci opowiedzieć prawdziwego. Mam znajomego dziennikarza, który interesuje się tak jak ja bardzo muzyką. Jesteśmy obaj kolekcjonerami płyt winylowych, jeździmy na zloty, na konkursy, na jakieś giełdy. Jaramy się tym niesamowicie. Mój ów kolega powiedział mi lata, lata temu, bodaj 2015 czy 2016 rok, że jego wielkim marzeniem jest manie, posiadanie, byciem właścicielem sklepu płytowego, ale sklepu takiego, jakie znane są z Nowego Jorku, z Londynu, takich świątyń muzyki, gdzie możesz przyjść, posłuchać muzyki, wybrać płyty, porozmawiać ze sprzedawcą, kupić bilet na ulubiony koncert. Opowiadał mi o tym marzeniu bardzo, ale to bardzo wiele razy. Pewnego dnia ja nie wytrzymałem i powiedziałem: stary, załóż, że masz sklep. Załóż, że masz sklep, że już go posiadasz, że go prowadzisz, że jest dokładnie taki, jaki zrodził się w twojej wyobraźni. Ów dziennikarz popatrzył na mnie, przymrużył oczy, popukał się w czoło i powiedział, jak mam to zrobić, skoro pensja dziennikarska w pewnym radiu nie wystarczy nigdy, ale to nigdy na to, żebym mógł taki sklep uruchomić, żebym mógł wynająć lokal, zatowarować go, zatrudnić ludzi i zrobić te wszystkie rzeczy, które winni każdy zrobić, kiedy otwiera biznes. Załóż, załóż, że tak jest, powtórzyłem. Podpowiedziałem mu wtedy patent z dziennikiem wdzięczności. On popatrzył na mnie, pokiwał głową, uśmiechnął się z przekąsem i poszliśmy do swoich zadań. Ale jadąc do domu, ów dziennikarz wpadł na pomysł, że tak naprawdę nie ma niczego do stracenia. Że jeżeli być może patent od łysego kolesia działa naprawdę dobrze, to być może w jego życiu odpali. Potem przyszedł do domu i zaczął zgłębiać wiedzę na temat prawa założenia, o którym mu mówiłem. Zgłębiać wiedzę na temat dziennika wdzięczności. Po kilku dniach zadzwonił i powiedział: słuchaj, sprawdzam. Kupiłem zeszyt, kupiłem pióro, założyłem, motywuję się, transuję, medytuję. Być może masz rację. Patrząc na ciebie, to prawdopodobnie tak, bo wiele rzeczy w twoim życiu odpala. Powiedziałem, trzymam kciuki, ciśnij to jak przysłowiowy dzik w paśnik. I tak zrobił. Trwało to bodaj 6 czy 7 miesięcy. Nie rozmawialiśmy na ten temat. Czas, okoliczności, zdarzeń i wszystkich tych rzeczy służbowo-pracowych składało się tak, że nie widzieliśmy się przez jakiś czas. Pewnego dnia, kiedy było przed pandemią chyba rok, zadzwonił telefon. Zadzwonił ów dziennikarz i powiedział, że zaprasza mnie na otwarcie sklepu. Minęło od tamtej pory chyba rok, czy 8, czy 10 miesięcy, nie pamiętam. Ja byłem w turboszoku, ale z drugiej strony podświadomie wiedziałem, że tak będzie. Przed otwarciem tegoż sklepu umówiliśmy się na kawę kilka dni wcześniej.
I pokazał mi dziennik wdzięczności i powiedział mi, że ten mały zeszyt, ta koncepcja prawa założenia, koncepcja żadnych alternatyw zmieniła jego życie. Wydarzyło się coś, na co on czekał bardzo, ale to bardzo długo. Wyobraź sobie, że od momentu, kiedy zaczął prowadzić dziennik wdzięczności, kiedy był zmotywowany, kiedy był skupiony, kiedy założył, że choćby skały srały, on będzie miał sklep, sklep z płytami, świątynię muzyki. Odezwała się pewna firma, która zaproponowała mu sieć pewnych eventów muzycznych. Miał poprowadzić w Polsce kilkanaście spotkań dla fanów muzyki, dla pewnego dużego wydawnictwa. Kwota, która została zapisana na umowie, pozwalała mu na to, aby wynająć lokal, opłacić go na kilka miesięcy z góry i kupić pierwszy towar. To było niesamowite. Od tamtej pory widujemy się naprawdę często, pijamy razem kawę, rozmawiamy, wymieniamy się poglądami. I mamy taki jeden mały gest, taki jeden małą sytuację. Za każdym razem, kiedy spotykam owego dziennikarza, on ze swojej torby, którą nosi zawsze przy sobie, wyjmuje pewien brązowy notes oklejony różnymi naklejkami i pokazuje mi. Bo ten notes zaczął odpalać jego inne rzeczy w życiu, inne rzeczy, na które on czekał. I było takie śmieszne zdarzenie przed świętami Bożego Narodzenia. I ja pędziłem gdzieś przez jedną z krakowskich galerii. Naprawdę musiałem być w kilku miejscach jednocześnie. Byłem w turbo niedoczasie. Korki, brak miejsc parkingowych. To wszystko wiecie, co się dzieje przed świętami. I szliśmy w tej samej galerii po przeciwnych stronach takiej przepaści, takiego kanału, takiej dziury w dachu. I pomachaliśmy do siebie. I ów dziennikarz stanął, otworzył torbę i znów wyjął zeszyt. I ja sobie tak uświadomiłem, że kurde, ten dziennik wdzięczności i prawo założenia to jest jeden z niesamowitych game changerów w życiu wielu ludzi. Wielu ludzi, którzy uwierzyli w moc tego zeszyciku, w moc prawa założenia, w moc wszystkich tych rzeczy, które są tak naprawdę trywialne, ale zaczęły odpalać w ich życiu. Polecam ci praktykowanie prawa założenia. Nie zakładaj, że coś pójdzie nie tak. Nie dawaj alternatyw swojej podświadomości. Nigdy, ale to nigdy nie skupiaj się na rzeczach takich, które nie chciałabyś albo nie chciałbyś, żeby odpaliły w twoim życiu. Masz pewien cel, więc załóż, że go osiągniesz. Możesz określić datę, status i w ogóle wszystko, co się odpali po drodze. I do tego kup sobie zeszyt, notes czy dzienniczek, cokolwiek i notuj. I zakładaj, że wszystko to, co chcesz, odpali w twoim życiu. Nadaj temu najwięcej energii, zrozumienia, miłości, zafiksowania się na tym i zobaczysz, że to odpali. Prawo założenia to tak jak prawo przyciągania, to tak jak prawo przyrody, to tak jak to prawo, że woda płynie zawsze z góry na dół, tak jak niezmienne prawa fizyki. Ono działa. Wystarczy dopuścić do siebie, że to działa, że to odpala. Ktoś powie, że to placebo. W porządku, więc dopuść, że placebo działa. Jeśli placebo jest w stanie zmienić w twoim życiu dokładnie wszystko, stosuj placebo na potęgę. Stosuj naprawdę całymi wiadrami, a zobaczysz, że twoje życie będzie szczęśliwe, piękne, zdrowe i dokładnie takie, o jakim zawsze marzyłaś albo marzyłeś.
Dziewczynki, chłopcy, słuchacze i słuchawki, kawowicze z buycoffee.to/mediteusz. Dziękuję, nisko się kłaniam do samej ziemi. Dziś niespodzianka. Słyszymy się również o godzinie 21 w nasenniku motywacyjnym. Trzymajcie się ciepło i poręczy, co złego to nie ja. Do usłyszenia dziś o 21. Cześć. Codziennik motywacyjny. Poranna dawka motywacji w Twoje uszy. Zaprasza Mediteusz.